Jedna ofiara śmiertelna groźnego pożaru, który wybuchł tuż po godzinie piętnastej w Kowarach. Euroregionalna Izba Przemysłowo-Handlowa w Jeleniej Górze ma już sto pięćdziesiąt lat tradycji. Grzegorz Niedźwiecki domaga się odwołania Jeleniogórskiej Rady Miasta. Informację poprowadzi Izabela Buczel.
Dzień dobry Państwu. Do tragedii doszło dzisiaj przed godziną piętnastą w Kowarach Górnych. Uprzedzam, że zdjęcia będą drastyczne.
Z niewyjaśnionych jeszcze przyczyn w płomieniach stanął parterowy budynek mieszkalny. Śmierć na miejscu poniósł sześćdziesięcioośmioletni Józef C.
Przed, przed piętnastą zostaliśmy poinformowani o pożarze budynku e, mieszkalnego w Kowarach. Po przyjeździe na miejsce okazało się, że cały budynek już jest e, w ogniu, to znaczy parter tego budynku łącznie z dachem.
Czy można już coś powiedzieć o przyczynie pożaru?
Na tą chwilę o przyczynie pożaru nic nie możemy powiedzieć. Nie były jeszcze prowadzone żadne czynności, które miałyby na celu ustalenie choćby przypuszczalnej przyczyny powstania pożaru.
Właściciel domu, pięćdziesięciotrzyletni Artur B., znany jest w Kowarach z nadużywania alkoholu.
Przyszłem i już pożar był.
Czyli co, nie ma pan gdzie mieszkać?
Tak jest.
W akcji brało udział pięć jednostek Państwowej Straży Pożarnej i dwie Ochotniczej Straży Pożarnej. Najprawdopodobniej przyczyną pożaru było nieumyślne zapruszenie ognia przez pijanego mężczyznę.
W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku z mocy edyktu cesarza Prus Fryderyka Wilhelma czwartego utworzona została Izba Przemysłowo-Handlowa, która swoim zasięgiem miała obejmować rejon jeleniogórski i legnicki. Od tego momentu samorząd gospodarczy za- zaczął odgrywać olbrzymie znaczenie. Obecnie kontynuatorem tych działań jest Euroregionalna Izba Przemysłowo-Handlowa, która obchodziła dzisiaj sto pięćdziesięciolecie istnienia.
Głównym powodem, dla którego chcemy uroczyście obchodzić to ważne i historyczne wydarzenie, jest podkreślenie istotnej roli Dolnego Śląska w integracji z Unią Europejską. Te słowa wypowiedział dzisiaj dyrektor Euroregionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej Kazimierz Wilk podczas uroczystości z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy utworzenia Izby Przemysłowo-Handlowej. W spotkaniu udział wzięli przedstawiciele z Komitetu Integracji Europejskiej, konsulatów, ambasad, a także dolnośląscy politycy.
Przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, że to, iż być może nadużywamy tego stupięćdziesięciolecia i, i tego, że Izba Przemysłowo-Handlowa powstała w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, ma swoje uzasadnienie. Chodzi przede wszystkim o to, że my nie przyznajemy się do stupięćdziesięcioletniej tradycji, a mówimy o tym, że my chcemy nawiązywać do tych wszystkich szczytnych tradycji izb ówczesnych przemysłowo-handlowych, niezależnie od tego, w jakim języku się wtedy mówiło, niezależnie od tego, która z nacji sprawowała rządu, rządy. Myślę tutaj o Prusach, o Niemcach, o Czechach i wreszcie o nas, o Polakach.
Euroregionalna Izba Przemysłowo-Handlowa, która w Jeleniej Górze powstała przed dziewięcioma laty, przez cały czas dąży do kontynuowania ówczesnych tradycji. Jej członkami są największe firmy subregionu jeleniogórskiego.
Pracujemy codziennie Z bardzo wieloma problemami. Nie ma takiego problemu, z którym przedsiębiorcy i ludzie, którzy chcieliby zacząć działalność gospodarczą, nie mogliby przyjść do naszej izby. I jest to praca po prostu od podstaw. To są drobne informacje, to jest prowadzenie za rękę, to jest pokazywanie, jak, jak funkcjonować na rynku, to, jest, to są badania rynku. Nie ma tak ważnych rzeczy, które się zdarzają w naszym regionie ostatnio.
Poprzez wykonywanie swoich statutowych funkcji pomocniczych dla przedsiębiorstw i wspierających rozwój gospodarczy, Jeleniogórska Izba nawiązała kontakty niemalże ze wszystkimi miastami Europy i świata. Jest także członkiem Polsko-Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej w Warszawie.
Pomimo trudnego okresu dla służby zdrowia w Jeleniej Górze powstała nowa poradnia zdrowia psychicznego. Będzie w niej można dokonywać badań z zakresu psychologii, okulistyki, otolaryngologii i neurologii.
Kilka minut po godzinie dwunastej dokonano uroczystego otwarcia poradni zdrowia psychicznego przy szpitalu specjalistycznym M S W I A w Jeleniej Górze. Zespół gabinetów mieści się w budynku dawnej pralni, wyremontowanej i wyposażonej własnym kosztem Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Remont wstępnie miał kosztować trzysta tysięcy złotych, jednak dzięki inwencji pracowników Z O Z u udało się zaoszczędzić sto sześćdziesiąt tysięcy.
Oczywiście nie robiły tego kucharki, nie robiły tego kelnerki. Pracę tutaj wykonywali mężczyźni, których akurat w tym zakładzie jest mało. Wiadomo, zakład jest, tak jak służba zdrowia, zdomino-, zdominowana przez płeć piękną. W, w tym, że naszym zakładzie jest mężczyzn siedemnastu, z czego trzech jest rzemieślnikami, budowlańcami wysokiej klasy.
W poradni mieści się zespół gabinetów diagnostycznych psychiatrii, psychologii, okulistyki, otolaryngologii i neurologii. Będą tam wykonywane badania dla kandydatów na kierowców, dla pracowników ochrony i służb mundurowych. Z usług poradni będą mogli korzystać także mieszkańcy Jeleniej Góry i okolic.
Jeśli tylko dyrekcja szpitala wystąpi z ofertą do Kasy Dolnośląskiej, ja sądzę, że według normalnych procedur, ponieważ taka, takie usługi są na pewno potrzebne w tym terenie, umowa będzie podpisana i w tym momencie te mieszkańcy naszego miasta będą mogli także tu korzystać z usług nie tylko tych, o których mówił pan dyrektor, ale także o tym, co planuje rozwijać, czyli o wszelkiego typu leczeniu osób zagrożonych alkoholem. Też na to Kasa określone środki posiada. Jednak tutaj potrzebne są pewne procedury do zachowania. W tej chwili jest pełna dowolność możliwości współpracy między Kasą Branżową a Kasą Dolnośląską i jednostka ta prawo mieć umowę i tutaj, i tutaj, i w tym momencie tylko zależy od tego, jak szybko pan dyrektor z taką umową, o taką umowę wystąpi.
Około sześciu tysięcy podpisów musi zebrać Społeczny Komitet Ratowania Miasta, który domaga się odwołania Jeleniogórskiej Rady Miasta. O szczegółach Katarzyna Torba.
Społeczny Komitet Ratowania Miasta zamierza przeprowadzić referendum w sprawie odwołania Jeleniogórskiej Rady Miasta. Komitet jest to grupa jeleniogórzan skupiona wokół ruchu ochrony praw obywatelskich i walki z korupcją, a którym przewodniczy znany chyba wielu ze swoich akcji protestacyjnych Grzegorz Niedźwiecki.
Nie ukrywam, że prawdopodobnie po moich namowach w naszym biuletynie, biuletynie naszego ruchu ochrony praw obywatelskich zgłosiło się do mnie paru mieszkańców Jeleniej Góry, z którymi już miałem wcześniej też i kontakt i oni po prostu zdecydowali się, że jednak jest już czas najwyższy coś z tym w końcu zrobić.
Według władz miasta referendum jest przywilejem demokracji, ale...
Każdy, który będzie podpisywał listę dotyczącą referendum, to musi pamiętać o tym, że to są określone koszty. Samo przeprowadzenie referendum leży na, wtedy już na gminie. Koszty wszystkich lokali wyborczych, komisji wyborczej i tak dalej, i tak dalej, druku tego wszystkiego spoczywa na podatnikach, czyli koszt około dwieście tysięcy, dwieście trzysta tysięcy będzie przeprowadzenie tego referendum, czyli jeżeli będzie to trzeba zrobić, to wtedy okaże się, że może zabraknąć pieniędzy na inne rzeczy.
Przypominamy, że aby referendum doszło do skutku, potrzebnych jest dziesięć procent podpisów osób uprawnionych do głosowania, więc w przypadku Jeleniej Góry Komitet Społeczny Ratowania Miasta musi zebrać ich około sześciu tysięcy. Ważne jest również to, iż w referendum udział musi wziąć nie mniej niż trzydzieści procent uprawnionych do głosowania, inaczej będzie po prostu nieważne.
Rok i trzy miesiące pozbawienia wolności to wyrok, na jaki skazał dzisiaj sąd w Jastrzębiu Mariana Zagórnego, lidera rolniczej Solidarności. Wyrok nie jest prawomocny. Prokurator domagał się roku pozbawienia wolności, jednak sędzia wydał taki wyrok, argumentując go aroganckim zachowaniem oskarżonego. Przypomnijmy, Marian Zagórny został skazany za akcję wysypywania importowanego zboża na kolejowych przejściach granicznych. Ostatnio zasądzono mu cztery tysiące złotych za straty poniesione przez P K P lub siedmiomiesięczny areszt. Do dzisiejszego spotkania postanowienia sądu Marian Zagórny zapowiada apelację. Tymczasem w Jeleniej Górze odbyło się dzisiaj posiedzenie Jeleniogórskiej Rady Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych N O T. W spotkaniu udział wziął starosta powiatu Ryszard Broll, z rąk którego laureaci konkursu za wybitne osiągnięcia techniczne otrzymali puchary i dyplomy.
Wręczenie nagród laureatom konkursu za wybitne osiągnięcia techniczne to główny punkt dzisiejszego posiedzenia Jeleniogórskiej Rady Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych N O T. Wśród nagrodzonych zespołów znalazła się grupa naukowców z Politechniki Wrocławskiej, w skład której wchodzi przewodniczący Biura Rady Powiatu Jacek Włodyga. Zespół, który otrzymał aż dwie nagrody, pracował nad urządzeniami ochrony środowiska, a dokładnie nad projektami oczyszczalni ścieków. Jedną z oczyszczalni zaprojektowaną właśnie przez tę grupę wybudowano w kopalni węgla brunatnego Turów.
Jedna to jest oczyszczalnia chemiczna, która pracuje w obiegu zamkniętym, to znaczy zanieczyszczone wody po oczyszczeniu wracają z powrotem do produkcji. Jest to oczyszczalnia która pozwala na uzdatnianie bardzo silnie zaolejonej, zasmarowanej i zabrudzonej wody, która ma odczyn wysokozasadowy, do takiej wody, którą można użyć z powrotem w produkcji.
Na dzisiejszym spotkaniu opracowano również kierunek dalszych działań jeleniogórskich naukowców.
Będziemy głównie się koncentrowali na rozwiązaniach nowoczesnych w przemyśle takim, który w tej chwili powstał bądź istnieje i prosperuje, jak Jelfa, jak Beloit, jak Dolfamex w Jeleniej Górze, czy inne zakłady, na rozwoju uzdrowisk jak w Świeradowie, prawda, na wysokim standardzie urbanizacji i technik cywilizacyjnych w miastach jak w Karpaczu.
W spotkaniu udział wziął starosta powiatu Ryszard Brol oraz przedstawiciele wrocławskiego świata nauki.
Na zakończenie pozostały jeszcze weekendowe propozycje.
Jeszcze dzisiaj o godzinie osiemnastej w sali koncertowej Jeleniogórskiej Filharmonii odbędzie się koncert finałowy pierwszego ogólnopolskiego konkursu chopinowskiego dla dzieci, a już jutro o siedemnastej wręczenie nagród połączone z koncertem laureatów. Sobotni wieczór w Teatrze imienia Cypriana Kamila Norwida również zapowiada się niezwykle interesująco, bowiem o godzinie osiemnastej rozpoczyna się finał wyborów modelki roku. Niedzielny wieczór to zapewne nie lada gratka dla miłośników Budki Suflera. O godzinie osiemnastej w hali przy ulicy Złotniczej w Jeleniej Górze wysłuchać będą mogli zarówno tych starych, jak i tych najnowszych przebojów legendarnej już polskiej grupy rockowej. I na zakończenie jak zawsze informacje medyczne. Ostry dyżur w sobotę pełnił będzie szpital przy ulicy Żeromskiego w Jeleniej Górze, w niedzielę natomiast szpital w Cieplicach przy ulicy Jagiellońskiej. W leki zaopatrzyć się będziemy mogli w aptece całodobowej przy ulicy Solnej.
Jeszcze informacja. W związku z ogromnym zainteresowaniem, jakim cieszył się nasz wczorajszy konkurs, ufundowaliśmy dla Państwa dwa kolejne zaproszenia na jutrzejszy finał konkursu Modelka dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwie pierwsze osoby, które dodzwonią się do nas pod numer telefonu sześćdziesiąt cztery dwanaście sześćset dziesięć tuż po końcowych napisach informacji i odpowiedzą na proste pytanie, czyje imię nosi Teatr Dramatyczny w Jeleniej Górze, otrzymają od nas wejściówki. I posłuchajmy jeszcze, jaką pogodę zapowiadają synoptycy na nadchodzący weekend. Jutro zachmurzenie będzie duże, w dzień większe przejaśnienia, w nocy miejscami opady deszczu, w górach śniegu. Temperatura od trzech stopni w Szklarskiej Porębie do pięciu w Jeleniej Górze i Zgorzelcu. W szczytowych partiach Sudetów temperatura od minus dwóch do minus pięciu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, w górach dość silny zachodni i południowo-zachodni. Ciśnienie atmosferyczne o godzinie siedemnastej w Jeleniej Górze wynosiło tysiąc hektopaskali. Warunki biometeorologiczne obojętne. Prognozą pogody kończymy dzisiejsze informacje. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro na raport tygodnia, jak zawsze o godzinie dwunastej trzydzieści. Teraz już życzę miłego weekendu. Do widzenia.